Polska się wyludnia, Polska się zwija, likwidujemy poczty, likwidujemy posterunki policji, likwidujemy stacje kolejowe. Można powiedzieć, że zamiast rosnąć się zwijamy. Choć oczywiście propagandowo to wygląda wszystko inaczej, czyli Zielona Wyspa, ożywienie gospodarcze, tygrys europejski. No ale tak naprawdę jak przychodzi co do czego, to okazuje się, że mamy pustkę w portfelu, wielkie długi i przed sobą no, niepewne jutro. Polska jest dzisiaj, no, można powiedzieć, na pograniczu bankructwa, bo e, mamy tak gigantyczny dług publiczny i dług zagraniczny, że chyba kilka pokoleń będzie to spłacać. Właściwie można powiedzieć, że my się spotykamy z tym przejawem takiej walki z, z, ze zwykłym obywatelem na każdym kroku. My właściwie jako naród nie, nic nie mamy w sensie znaczącego majątku narodowego. No bo banki właściwie w sześćdziesięciu kilku procentach sprzedane kapitałowi zagranicznemu. Nawet w tych bankach polskich, które mamy, to przecież są też udziały prywatnych różnego rodzaju podmiotów, które też są często zagraniczne. Służba zdrowia jest znowu po wielu, wielu od, o tak zwanych oddłużeniach znowu zadłużona na, proszę Państwa, ponad dziesięć miliardów złotych. Ponad dziesięć miliardów złotych, a są szpitale, które mają długi rzędu dwustu milionów złotych. Kolejna historia tej wojny ekonomicznej to jest ten, to pasmo rzekomych sukcesów w budowie dróg i autostrad. Jeden kilometr tej południowej półobwodnicy Warszawy kosztował dwieście milionów złotych. Kilometr. Rekord, jeden z chyba z rekordów świata. Zaszaleliśmy również w transporcie lotniczym. Jak Państwo wiecie, kupiliśmy sobie Dreamlinera. Wspaniały amerykański samolot. To kosztowało nas, żeby nie skłamać, około pięciu miliardów złotych na razie. Na razie. Zobaczymy, co dalej. No, tak jakby, tak jakby nie można było innymi samolotami latać do Ameryki. Fundaliśmy sobie między innymi Stadion Narodowy. Problem z utrzymaniem tego stadionu jest gigantyczny, proszę Państwa. No, ta władza jest taka szczodra dla swoich, że jak stadion ma tylko piętnaście milionów złotych straty w danym roku, to premie się należą. Budować stadion za dwa i pół miliarda złotych tak naprawdę po to, żeby tam w zimie zrobić ślizgawkę dla dzieci, no to chyba jakiś idiotyzm jest. Policzyłem, że święta u mojej rodziny w Düsseldorfie, święta Bożego Narodzenia wyniosły mnie taniej niż święta w Warszawie. Tańsza jest woda mineralna, że tańsze są niektóre przetwory mleczne, proszę Państwa. Tak, tak. W bogatych Niemczech, którzy, które Niemcy, którzy mają przecież czterokrotnie wyższe wynagrodzenia średnio, średnio licząc niż Polacy. Te koszty utrzymania, koszty podatkowe, koszty usług różnego rodzaju świadczonych w Polsce Są jednymi z wyższych w Europie. My przez te ostatnie właściwie dwadzieścia lat to byliśmy taką niewolniczą siłą roboczą. Zarabiamy ciutkę więcej, proszę Państwa, od średnio biorąc od Bułgarów, Rumunów i bijemy się z Litwinami jeszcze, czy, czy ich wyprzedzimy, czy nie. Jest problem rent i emerytur. Te emerytury przecież są średnio w granicach tam najniższa osiemset trzydzieści jeden złotych, proszę Państwa. Średnio pewno będą gdzieś koło tysiąca pięciuset złotych, tysiąca sześciuset, jak te policzymy, policzymy tych pułkowników S B, dodamy do, do nauczycieli i, i do pielęgniarek, to wyjdzie pewno gdzieś tam koło tysiąca pięciuset złotych. No przecież to jest katastrofa, to jest minimum biologiczne jakieś, można powiedzieć. Chociaż w Polsce to nawet minimum biologiczne jest na poziomie afrykańskim, proszę Państwa, dlatego że nasze minimum biologiczne gdzieś się kształtuje się na poziomie, nie uwierzycie Państwo, czterystu do pięciuset pięćdziesięciu złotych. Władza nie traktuje nas jako tych pożądanych, potrzebnych, niezbędnych, czyli wraca stare hasło, władza się wyżywi, władza się wyleczy, władza sobie poradzi, a my jesteśmy zdani na samych siebie, nie wolno się poddawać. Trzeba próbować znaleźć jakąś własną taktykę, trzeba się mobilizować, trzeba solidarnie, wspólnie występować i być może trzeba po prostu zmienić gospodarza, no bo ten ewidentnie się nie nadaje, jeśli chodzi, jeśli widzimy to, jak ubożeją Polacy, jak rozrasta się skala biedy, to jednak widać wyraźnie, że ta władza sobie nie radzi z polskim państwem.